Lepsze chyba niż dzisiaj. Chciałem kupić loda. Po prostu podchodzę, aby kupić loda. Kupiłem loda. Odszedłem i już nie byłem ten sam. Jeśli jest miłość od pierwszego wejrzenia, to ja w nią wierzę, bo ja się zakochałem od pierwszego wejrzenia. Otóż młoda dziewczynka próbowała sobie dorabiać, sprzedając lody. No i tak ją pierwszy raz zobaczyłem. Kupiłem loda, wróciłem do siebie, tam gdzie mieszkałem, jako chłopak uczący się. Położyłem się na łóżku i myślałem. Myślałem o tej dziewczynie, którą widziałem chwilę wcześniej. Co zrobiłem na drugi dzień, jak myślicie? Poszedłem kupić loda. Po prostu oto historia. Wydawało się wtedy, kiedy po 3 latach znajomości pobieraliśmy się, o, ja czułem, że jestem gotowy do małżeństwa. Kto jak kto, ale człowiek taki jak ja, dobrze rokujący, prawda, nie bojący się życia, jak najbardziej. Wszyscy inni to się mogą bać, ale ja jestem zwycięzcą, prawda? No to cóż, ja zwyczajnie myślałem, że małżeństwo to taka prosta rzecz. To skowronki i tak dalej. Oczywiście, że się myliłem. A po 26 latach mogę powiedzieć, że właściwie rok w rok, rok w rok przychodziło się zmagać z dojrzałą miłością. Z miłością. Wtedy się zakochałem w mojej żonie i kocham moją żonę do dzisiaj. Po prostu kocham moją żonę. Natomiast na przestrzeni lat potrzeba było nam dojrzewać, po prostu się zmieniać. Co powiem za 10 lat? Będę, tak mam nadzieję, jeszcze bardziej bogaty w poznanie tego, czym jest małżeństwo. Czym jest ta tajemnica. Niemniej, ta tajemnica została nam objawiona. My to poznajemy. Jest nam dane poznać. Dane poznać, ale potrzeba na to dużo czasu, dużo zmagań. Została nam ta tajemnica objawiona. Tajemnica małżeństwa została zawarta w stworzeniu. To zapisane jest w pierwszej księdze Mojżeszowej, w rozdziale 1 i 2. Wiecie o tym, w jakim obrazie przede wszystkim ta tajemnica jest zawarta, bo przecież każdy z nas wie, że Bóg stworzył człowieka, mężczyznę i było mu samemu źle i sam Bóg powiedział, chcę mu dać takiego kogoś, który sprawi, że człowiek, Adam, będzie się czuł dobrze.
Oto patrzy na Adama i widzi, czegoś mu brakuje. Sam Adam zresztą, i tak jest napisane, tam w tym fragmencie o tym czytamy. Mówi, wszystko jest okej, ale czegoś mi brakuje. Ktoś kiedyś powiedział, Adam był szczęśliwy, ponieważ mieszkając w raju miał bezpośredni kontakt z Bogiem. Też o tym czytamy. I rzeczywiście, kto może powiedzieć inaczej, miał kontakt z Bogiem, a jednak czytamy, nie znalazła się, pomimo wszystko, pomimo kontaktu z Bogiem, pomimo pięknego stworzenia, nie znalazła się właściwa pomoc, właściwe uzupełnienie dla niego. Ta druga osoba, która by sprawiła, że jego życie będzie miało zupełnie inny wymiar, zupełnie inny sens. Czy można więc mieć dobrą relację z Bogiem, a jednak człowiekowi może czegoś brakować? Tak, oczywiście, że tak. Człowiek potrzebuje drugiego człowieka. Ale plus minus my o tym wiemy. Zatem ja, wiedząc, że my o tym wiemy, postanowiłem inaczej to ująć. Tę tajemnicę małżeństwa, nie mylić tajemnicę małżeńską, bo każde małżeństwo ma swoje tajemnice, prawda? Nie o tym mówimy. Mówimy o zjawisku małżeństwa. Jest tajemnica małżeństwa jako zjawiska. Tę tajemnicę chcę wyprowadzić z aktu stworzenia. Akt stworzenia. Oto Bóg powiedział, uczyńmy człowieka na nasz obraz, na nasze podobieństwo. Uczyńmy człowieka. I uczynił Bóg człowieka. I stworzył człowieka jako mężczyznę i kobietę stworzył go. Tak czytamy. Bóg stworzył człowieka jako mężczyznę, jako kobietę. Tak, mamy tutaj dwie osoby, dwie postacie, dwie figury. A jednak chyba nie posunę się za daleko z tym wnioskiem, jeśli powiem od początku. Bóg stworzył człowieka jako mężczyznę i kobietę. Nie stworzył obojniaka. Prawda? W świecie natury, w świecie zwierząt, szczególnie tych, nie wiem, czy można już tak to nazwać, w świecie zwierząt, nie jestem zoologiem, a więc tych organizmów, w świecie organizmów mało rozwiniętych będziemy mówili o takich jednostkach samowystarczalnych. W szkole uczono mnie o pantofelku. Pamiętacie z biologii? Pantofelki takie małe? Przez pączkowanie, prawda, się rozmnażają, nie potrzebują żony, nie potrzebują męża, są samowystarczalne jednostki, prawda?
Rozmnażają się przez pączkowanie. My jednak jesteśmy inaczej powołani do istnienia. Człowiek został stworzony przez Boga. I tak jest napisane. I nie może to umknąć nam, ulec jakiejś degradacji z naszego umysłu, bo to jest niezwykle ważna myśl. Bo odwrotnie, koncentrujemy się na tym, że Bóg stworzył mężczyznę, a? Potem kobietę i wydaje się, że od razu w naszym umyśle tworzy się taka jakaś proporcja szczególna. Oto mężczyzna, no to kobieta, prawda? Kobieta mówi, a ja też jestem człowiekiem, prawda? I już tu konflikt nam się rodzi. A wszystko dlatego, że próbujemy patrzeć na Biblię często bardzo stereotypowo. Dlatego zwracam dużą uwagę na to stwierdzenie. Stworzył Bóg człowieka jako mężczyznę i kobietę. Stworzył Bóg człowieka. I na swój obraz. Na swój obraz. Po pierwsze, tę tajemnicę małżeństwa, tę głębię małżeństwa widzimy w tym akcie stworzenia, w tym zamiarze Bożym, że Bóg chce, aby człowiek był podobny do Niego i tak go stworzył. A zatem zobaczmy to, co jest najważniejsze w samej istocie samego Boga. Skoro człowiek jest stworzony na Jego obraz, to co to znaczy? Dużo można by rozmawiać, teolodzy o tym dużo rozmawiają i w naszej uczelni też dużo o tym, między innymi o tym rozmawiamy, próbujemy zgłębiać wiele kwestii. A ja tylko wybiórczo, prawda? Wybiórczo, nie w sposób pełny, bo to nie ten temat. To nie jest teologia, tylko poradnictwo rodzinne, tak czy nie? Teologię zostawiamy, ale elementy będę wam podawał. To taka ciekawostka. Zatem po pierwsze, obraz Boga w małżeństwie zauważamy w jedności. W jedności, powiecie? Tak. Bo oto w samym Bogu nie ma rozdwojenia. Sam Bóg jest jeden. To objawienie Boga na przestrzeni okresu dało nam zrozumienie, że jeden Bóg jest jednak w trzech osobach. Jeden, a jednak w trzech. Trzy osoby w doskonałej jedności. Niezależne i zależne zarazem. Wolne i świadomie oddane kolejnym osobom. To jest niepodważalne objawienie Pisma Świętego. Pierwszy z naszych dogmatów, w które wierzymy. Wierzymy w jednego Boga, który jest w trzech osobach. W osobie Ojca, Syna i Ducha Świętego. I te trzy osoby są W doskonałej jedności, w harmonii z sobą. Bardzo po ludzku to powiem, bardzo po ludzku, bo jak Boga opisać, który jest duchem, prawda? Więc powiem po ludzku. Te trzy osoby, będąc w doskonałej harmonii, jednocześnie potrafią z sobą rozmawiać, prawda? I tak to widzieliśmy na przykład, gdy Pan Jezus rozmawia ze swoim Ojcem. Potrafią się